Hej, z tej strony Dyku i kontynuujemy przygody w Satisfactory. I długo myślałem, gdzie tutaj zrobić turbopaliwo, które będzie głównie do naszego użytku. No i tak sobie myślę, że te miejsce powinno zostać przerobione. Czyli zamiast produkowania zwykłego paliwa zapakowanego, to tutaj byśmy robili sobie te turbopaliwo. Tylko myślę, jakby to wyglądało, jakbym to postawił może jakoś w odwróconej stronie. Czyli ja bym mógł to postawić, kurczę, tu jest ta linia już. To powiedzmy, że ja bym mógł to postawić na dobrą sprawę w tą stronę. Tego na razie nie chcę rozłączać, bo to nam niech pakuje. A tu byśmy robili turbopaliwo, czyli potrzebujemy 22,5 zwykłego paliwa. Czyli część paliwa byśmy tu wysyłali i część pakowana by była tutaj. Myślę, czy taśmociąg by mi się tutaj zmieścił, albo pakowanie bym przeniósł ogólnie na tą stronę. Jedno bym mógł postawić, wiecie, z tej strony, a drugie bym mógł postawić z tej strony. I to już by nam sporo zmieniło. To niechby się tutaj produkowało. Nie. To też bym przeniósł, wiecie? To bym przeniósł. Tylko to nie jest rozdzielacz, to jest łącznik. To tutaj byśmy zrobili sobie jakiś taki, wiecie, rozdzielacz. Plastik by nam tutaj wpadał. I tu byśmy robili puste karnistry.
Tu nie mamy zasilania. Ale teraz ja bym mógł postawić rozdzielacz powiedzmy w tym miejscu i w tym miejscu. Okej, to jest dobrze. I tu byśmy już mieli pakowanie. To co jest? To jest łącznik. To więc jeszcze jeden łącznik bym postawił w tym miejscu. No i to byśmy mieli. Mógłbym już przenieść ten jeden budynek. Tylko potrzebuję prąd dołączyć. Wow, co ja tu narobiłem? Dobra, dołączymy do tego po prostu. To będzie usunięte, to też usuwamy. To usuwamy, tamto zaraz dołączymy. I tą rurę musimy inaczej poprowadzić. Klasa pierwsza wystarczy nam. Okej. To tu już by było pakowanie. Okej, to też by było już zrobione. To powinno nam tutaj ładnie pompować. Tu by było zapakowane zwykłe paliwo, a tu by było turbo. Kanistry niech sobie jadą już. One się same będą rozdzielały pod względem zapotrzebowania. Tylko ile my tutaj produkujemy? 18,75. O, to nam zostało. A, bo po podróży się nie opróżniłem z rzeczy.
To jest łącznik. Tylko ja go tak nie postawię. Zostawmy dotąd, żeby to łatwiej było postawić. I teraz tak, to musimy usunąć. Potrzebuję łącznik. Klasa czwarta, klasa czwarta i tu na drugiej może być. My ten nadmiar plastiku będziemy podbierali z tamtej strony. Ojeju, co tutaj się wydarzyło? Ale teraz tak, nam zostaje tylko podłączyć rurę stąd do tego. Okej, to by było zrobione. To poprawimy. Bo wiecie co, nie będę tego poprawiał chyba. O, poprawmy może lepiej. I tu potrzebujemy zwarty węgiel. A zwarty węgiel byśmy mogli robić w tym miejscu. I zwarty węgiel robiłoby się... Kurczę, w którym się robiło zwarty węgiel? Monter. To jeszcze potrzebujemy jedną kratkę zrobić. Ale bez tego. To teraz tak, montera byśmy postawili tutaj.
Ja potrzebuję rozdzielacz. Niech będzie tutaj. Kurczę, za mało. To go postawmy już po samej krawędzi. Ale nie w ten sposób. Chciałbym go tą linię zrobić prostą i tu tak samo. Teraz zostaje mi siarka. Siarkę bym zrobił inaczej. Najchętniej. Do siarki mógłbym postawić tu. Postawimy rozdzielacz. No niech będzie prosto. I tu byśmy robili zwarty węgiel. Nie zwróciłem uwagi, ile go potrzebuję. Już sobie poklikałem. Tryb prosto niech będzie. Co ja tu zrobiłem? No, jeszcze tylko podłączyć to do prądu. I ustawić odpowiednią ilość, albo nawet nie musimy. Po prostu będzie cały czas zapełnione. 15, a tam robiłem zwartego węgla 25.
Czemu karnistry się nie robią? Okej, już widzę jeszcze, jaki jest problem tutaj. My tutaj potrzebujemy inteligentny rozdzielacz. Na moment, to będzie na prawo. Tu bym chciał mieć plastik. Okej. No i teraz to będzie działało. Tylko jest duży problem. Tu będą przestoje zaraz. No i jest turbopaliwo. Jeszcze go się nie dostarcza. No ale powoli, powoli tutaj już jest napełniane. Nie no, tu jest wyjście, tu jest wejście. Więc o co chodzi z tym przepływem tutaj? To jest pełne. O, ruszyło w końcu. Jest, turbopaliwo pierwsze zrobione. Mamy dysk do otwarcia. Sprawdzenia, jakie nowe receptury nam daje. Gumowy beton, wapno guma.
Albo mamy rudę miedzi, rudę żelaza i wtedy ruda miedzi 100 na minutę. Brzmi sensownie. Wybierzmy. Te ramy mieliśmy to zrobić, tylko ja się wypróżnię rzeczy po naszej eskapadzie ostatniej.
Programmable splitter unlocked. This upgrade to the Smart Splitter provides additional options to improve conveyor belt logistics.
Tu jest nadmiar ram modularnych. Będę je chciał wysyłać do siebie, do głównego budynku. Więc na ten moment stawmy coś takiego. Teraz tak, tu jest ta moja linia. Nie chciałbym tu jednej kratki robić, więc może gdzieś indziej to już wiem, gdzie to wyślemy. Nie na górę, a na dół. No jeszcze tylko tutaj skonfigurować, że to ma być na lewe wyjście nadprodukcja. No i tutaj już nie będzie przestojów związanych z ramami. No i jeszcze jest taki problem, że mam tutaj za mało miedzi, więc będę musiał taśmociąg doprowadzić, ale to zrobię już poza odcinkiem.
Cluster Nobelisk unlocked. This type of Nobelisk detonates into multiple smaller explosions. Can be used for clearing large areas of vegetation and other inconveniences. Addendum. Inconveniences, in this case is not defined to include persistent family members, raccoons, student debt, the sunrise, peer performance reviews, neighbors learning to play the saxophone, phone calls, or your favorite show getting cancelled.
Tu bym chciał robić amunicję naprowadzaną, bo ona ma o jeden pasek większe obrażenia. Czyli tu byśmy potrzebowali 50 tej. A to niech tak zostanie. Tylko potrzebujemy inteligentny rozdzielacz, żeby on nam na lewo wysyłał złącze wysokiej prędkości. A tutaj musimy zrobić przeróbkę chyba. A zwykłym rozdzielaczu zrobimy. W sumie mogłem zrobić ten drugi jednak, bo nadprodukcję będę wysyłał na lewo. Tu nadprodukcja, tu żaden, a tutaj dowolne. Chyba naraz jest zrobione. Inaczej, od tej strony może zróbmy. Elegancko.
Tu bym jeszcze zrobił łącznik. No i jest elegancko teraz. Skąd ja wziąłem prąd? Z tego miejsca. To my tu weźmiemy stąd. Zastanawiam się, gdzie ja produkuję złącze wysokiej prędkości. Złącza wysokiej prędkości mi po tej stronie jadą. Więc robimy małą przeróbkę. Tu byśmy wzięli złącze wysokiej prędkości i tym łącznikiem ładnie to połączyli. 2,5, a tutaj 3,75. Czyli jakiś tam zapas jeszcze zostanie na nasze potrzeby. Najgorzej, bo się zbliżam do ukończenia fazy trzeciej. Niestety są u mnie małe remonty i ten odcinek miał być dużo ciekawszy i kończy się na tym, że postawiłem sobie właśnie taki fixit schematów do klasy drugiej. No i tutaj już można się faktycznie ładnie pobawić tworzeniem schematów. Niestety nie będzie takiego fajnego, pełnoprawnego odcinka, jaki bym chciał. Więc niestety, ale w tym miejscu grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie like, komentarz i do następnego razu, gdy będę mógł nagrać pełnoprawny odcinek na spokojnie. Hej, hej!